Siemano moi drodzy, witam serdecznie w najnowszym odcinku, w którym to moja twarz nie pasuje do reszty mojego ciała. A to dlatego, że testuję dzisiaj nowy podkład i mam tylko jeden kolor, więc <laughs> jakoś musimy sobie z tym poradzić. Miał być inny dzisiaj odcinek, ale się okazało, że znowu coś tam było nie tak z dźwiękiem i nie mam materiałów, muszę nagrać dla Was nowy, a nawet mam dzisiaj dobry humor, więc dobrze się składa. Opowiem Wam trochę na temat wybranych przeze mnie takich top ulubionych płatków pod oczy, na które uważam, że warto wydać pieniądze. I tak, ja próbowałam przeróżnych. Od takich, co kosztowały kilka złotych gdzieś w Rosie dostępnych, po takie jakieś Shiseido tam super luksusowe i w ogóle. I zostały mi tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć mam takich do pokazania, które uważam, że naprawdę warto na to położyć kasę. Taki jest mój wgląd. Postaram się w miarę sensownie opowiedzieć o tych produktach, bo wiele z nich ma bardzo podobne działanie, więc będę się dużo pewnie powtarzać, ale postaram się jakoś w miarę rozróżnić, żebyście wiedzieli, czego się po których spodziewać. Zaczniemy może od płatków, których nie mam przy sobie i to są płatki z Orientany. Zrobiłam tak tutaj, jakby miało się pojawić zdjęcie, ale nie oszukujmy się, będę zbyt leniwa przy edycji tego zdjęcia, nie wkleję, ale wkleję link na dole w opisie filmu, więc będziecie mogli sobie zobaczyć. Kurde, muszę się odzwyczaić od tego odkładania ręki na oparciu kanapy, bo zawsze potem przy edycji to wygląda, jakbym miała przetrącony kręgosłup. Wracając do tych płatków z Orientany. Ja mam na myśli konkretnie jedne z czereśnią japońską. To jest srebrna saszetka z po prostu zdjęciem tych jakichś różnych czereśni. Chyba że się zmieniło opakowanie od tego czasu, kiedy ja kupowałam ostatnio ten kosmetyk, bo miałam bodajże rok albo nawet trochę więcej przerwy. I tak. Może zacznę od tego, co mi w nich nie pasuje, póki jeszcze dobrze to pamiętam. Trochę irytujące jest dla mnie opakowanie, dlatego że tam jest tak, saszetka, którą się otwiera, wyciąga się tackę. Na tej tacce jest jedna część folii, która jest wycięta tak samo jak ten płatek, potem jest ten płatek i wtedy jest kolejna część folii i po prostu strasznie dużo opakowania na ten produkt. Moim zdaniem tak to wyglądało. Jeżeli coś się zmieniło w jakimś tam czasie niedalekim, to piszcie koniecznie w komentarzu albo napiszemy do Orientany, zapytamy, bo możliwe, że coś się uległo zmianie, ja po prostu dawno nie kupowałam tego kosmetyku. Niemniej jednak, same płatki są rewelacyjne. One mają kształt takiej spłaszczonej litery C. To są nie płatki hydrożelowe, tylko takie z tkaniny jedwabne. Nakleja się je tutaj na górną powiekę, na zewnętrzny kącik i na dolną powiekę i te płatki trzymają się nieprawdopodobnie. One tak ładnie przylegają do skóry, że można robić jakieś różne rzeczy, pochylać głowę i one elegancko tam siedzą. Moim zdaniem one nie są kosmetykiem do użytku codziennego, takiego jak chcecie, żeby Wam po prostu trochę opuchlizna zeszła, to nie jest to. To jest raczej taka maska bankietowa. To znaczy po nałożeniu i odczekaniu tyle czasu, ile producent zaleca, jak się ściąga te płatki, to faktycznie jest takie wrażenie, że ta skóra jest bardziej nawilżona, trochę gładsza, wiadomo, nawilżona jest zawsze taka No, <laughs> chciałam powiedzieć napęczniała, ale to jest złe słowo. Chodzi o to, że dzięki nawilżeniu ona wydaje się bardziej sprężysta i mniej pomarszczona, jeżeli są te zmarszczki mocno widoczne. Zwłaszcza jeżeli są linie odwodnieniowe, a nie już takie zmarszczki konkretnie. I powiedziałabym jeszcze tyle, że to jest taka maska, która powoduje, że makijaż nakłada się rewelacyjnie. Każdy praktycznie korektor pod oczy po nałożeniu na pozostałości wklepane delikatnie tej właśnie maseczki pod oczy rozprowadzał mi się pięknie, obojętnie czy to były jakieś takie hardkorowe, wiecie, farby do ściany z Sephory, czy to były pudrowe, takie proszkowe minerały, zawsze wyglądało to elegancko. I wielokrotnie kupowałam ten kosmetyk i dalej go bardzo polecam, uważam, że to jest coś wartego uwagi. Dalej mamy mój od lat już mega hit, od lat. Wydaje mi się, że ja kupuję te płatki od jakiegoś 2014 albo 15. To jest opcja niestety jednorazowa. Jakby były one w słoiku, takie, że macie, wiecie, duże opakowanie, jest pełno tych płatków, to bym je kupowała. I tak, te są w takim oto blistrze, tu są dwa płatki w środku i ja je zabieram ze sobą zawsze na wakacje, na wyjazdy, tam gdzie będę długo w klimatyzowanym jakimś, no nazwijmy to pomieszczeniu, jak mam długi lot samolotem, albo nawet krótki, bo ja czasami po 2 godzinach w samolocie to tak wyglądam, jakbym była już taką rodzynką człowieka trochę, albo jak mam jechać kilka godzin w aucie i wiem, że na bank będzie włączona klima, to też wtedy mam bardzo wysuszone, zwłaszcza okolice oczu i usta. I wiem, że też będę mniej pić, żeby nie korzystać tak często z publicznych toalet, więc no jakby jestem świadoma, co sobie robię sama, więc staram się zawsze mieć pod ręką jakieś płatki. Te są z BIO2YOU, bo chyba nie powiedziałam na początku. Anti-Aging Eye Gel Patch, tak one się nazywają. To są płatki, które są bardzo, bardzo mokre, ale nie takie, że one są zanurzone w esencji, jak się to przykleja, to one spływają z policzka, tylko tam, gdzie położysz, tam one się trzymają. W trakcie użytkowania, jak zaczyna skóra wchłaniać składniki z tego płatka, on się ciut kurczy. To nie jest tak, że zobaczycie nagle, jakby on się zbierał, jak nie wiem, rozciągnięta i puszczona gumka, tylko po prostu on troszeczkę robi się mniejszy. Ja robiłam w ten sposób, że nakładałam pod oczami te płatki, a później po tym czasie, tutaj chyba jest 15 minut, oni mówią, 20-30 minut nawet, ja to też pół godziny trzymałam albo nawet dłużej. Potem ściągałam je stąd i naklejałam jeden tutaj między brwi, albo tutaj oba na te okolice tej linii uśmiechu i one naprawdę przy liniach odwodnieniowych bardzo pomagają, jak są takie z odwodnienia, właśnie z przesuszenia skóra wygląda na bardziej pomarszczoną, to one mega pomagają. I powiedziałabym, że to jest taki płatek, że jak go nakleisz, to rzeczywiście dzień albo dwa nawet widać różnicę pod oczami. Jak ktoś na przykład nie może stosować kremów pod oczy, bo ma bardzo wrażliwe, a chciałby coś zrobić, albo na przykład dużo płacze i te kremy dostają się do oka, potem to szczypie i w ogóle bez sensu robota, no to taki płatek naklejony na okolice pod oczami nie dość, że redukuje opuchnięcie, to jeszcze właśnie pomaga przy nawilżeniu. Jeśli chodzi o cienie pod oczami, to jest często kwestia genetyczna albo związana z niewyspaniem, z alkoholem, z Lekami, no jest tysiąc innych powodów. Moim zdaniem płatek pod oczy to nie jest taka rzecz, która pomoże na cienie pod oczami. Być może jestem jakoś, wiecie, do tyłu i nie znam teraz nowoczesnych technologii, ale takie jest moje przekonanie, więc tak Wam też tutaj przekazuję. Dalej mamy takie nowe odkrycie, powiedzmy, gdzieś może od roku używam tych płatków i to są płatki z Madary. Ja mam takie opakowanie, że jest set 5 sztuk, ale wydaje mi się mocno, że w niektórych sklepach można kupić pojedyncze. To są też takie płatki jak te pierwsze z Orientany, w sensie i kształt mają taki na całą okolicę oka i one są bardziej jako maska bankietowa moim zdaniem, też to nie jest kosmetyk do używania codziennie. One dają mi taki rezultat, że natychmiast schodzi mi opuchnięcie, natychmiast przykładam i dosłownie 3-4 minuty i widać, jak centralnie górna powieka zwłaszcza robi się mniej opuchnięta, więc to jest super. One są już takie bardziej hydrożelowe, więc też trzeba uważać, bo jak je nałożycie, to w pierwszej minucie czy dwóch one się też trochę mogą ruszać. Przynajmniej u mnie tak było, to mnie dosyć irytowało, ale po chwili już ten problem znika. Moim zdaniem kwestia nawilżenia i wygładzenia okolicy pod oczami też jest zauważalna. Nie jest to taka, kurczę, no nie powiedziałabym, że to jest taka maska, że ona bije wszystkie inne absolutnie na głowę, ale zawsze jak tego używam i później zdejmuję te płatki, to mam takie, okej, widzę, że zadziałałeś, byłeś wart uwagi, byłeś wart poświęcenia tych 15 minut, żeby to właśnie sobie tu przykleić. To jest też taka maska, która mam wrażenie często jest doceniana przez osoby, które mają bardzo głębokie tutaj te kurze łapki. Bo ile razy jakiejś ciotce albo komuś nakładałam, to zawsze było, ale gładka ta buzia, tutaj taka gładka ta buzia, co to za produkt, co to za produkt. Więc może jeżeli na przykład jest, no kurczę, nie mam lepszego słowa, więc powiem zaniedbana, ta rutyna pielęgnacyjna codzienna, to jak ktoś ma tak, że na przykład nie robi masażu okolicy oczu albo nie nakłada produktów pielęgnacyjnych, to jak raz na jakiś czas nałoży sobie coś takiego, to wtedy może jest ten efekt wow. U mnie być może dlatego nie było tego efektu wow, że tak regularnie tutaj po prostu tą okolicę pielęgnuję. W zeszłym roku jak używałam bardzo mało produktów pod oczy, bo wiecznie tam się coś działo, no to też jak nakładałam tą maskę, to miałam takie tęsknię za kremem pod oczy, bo potem widać różnicę naprawdę całkiem zacną. Tutaj to ja w ogóle nie wiem, czy ja muszę coś mówić, bo ja już tyle razy mówiłam o tym, że pewnie większość z Was ma takie, dobra dziewczyno, już weź, daj spokój, już wiemy, tak? Już wiemy, płatki z Bentona. Snail Bee Ultimate Hydrogel Eye Patch to są płatki marki Benton Cosmetics, tak jak powiedziałam. Tu mam nówkę sztukę, nie otwarte, więc nie będę Wam pokazywać, jak one wyglądają w środku. To są te duże, czarne, one są w takim kształcie łezki, że jest szerokie z jednej strony i wąskie z drugiej i to też od razu powiem, bo dużo osób mnie o to pyta. Jak to nakładać, czy tą grubą stroną z tej strony, czy grubą na zewnątrz, to jest Wasz wybór. Jeżeli nakładacie tak, że jest ta grubsza z tej strony, a ta cieńsza tutaj bliżej oka, to wtedy jest bardziej na tą okolicę zewnętrznego kącika, na te kurze łapki nazwijmy to. A jeżeli nakładacie odwrotnie, ta cienka z tej strony, a ta gruba tutaj, to to bardziej pomaga na opuchnięcia pod oczami. Tak przynajmniej mnie instruowano na jakichś tam różnych spotkaniach z markami koreańskimi i się tego trzymam. Te płatki, tak jak mówiłam, możecie też przyklejać właśnie na przykład na te jedenastki tu między brwiami, na okolice nosa, znaczy na okolice nosa, na okolice tych linii uśmiechu. <laughs> Dotknęłam nosa i już tutaj stąd się zrobiła okolica nosa, jakby tego się trzymamy. To są płatki moim zdaniem jak najbardziej do codziennego używania. To nie jest kosmetyk, który nakładasz i po prostu po 2 minutach ci się wydaje, o kurde, nie muszę używać kremu pod oczy. Wręcz przeciwnie. Znaczy nie, nie wręcz przeciwnie, nie, że pogarsza. Tylko że to jest właśnie coś takiego, na przykład zamiast kremu pod oczy rano, jak ktoś nie chce stosować albo nie może, albo nie lubi, obojętnie, no to to można nałożyć rano i pochodzić, nie wiem, umyć zęby, wypić herbatę i wtedy to się ściąga i ta skóra rzeczywiście jest bardzo miła w dotyku, delikatna. I powiedziałabym, że tak nawilżenie jest spoko. To nie jest coś takiego, że spektakularne i w ogóle tak jak tamte maski bankietowe, tylko po prostu jest spoko nawilżona. Jeśli chodzi o nakładanie produktów do makijażu, to z niektórymi miałam kłopot, że mi trochę spływały, z niektórymi było wszystko w porządku, więc to takie trochę zależy, czego używacie. <laughs> Chciałabym być bardziej pomocna, ale sorry, tu tylko tyle mogę powiedzieć. One są takim hydrożelowym płatkiem, który leży zanurzony w esencji. Więc jak się to wyciąga, zwłaszcza na początku, to one lubią spływać, bo tej esencji jest po prostu bardzo dużo. Także od razu uprzedzam, jeżeli kogoś to denerwuje, no to może być też wkurzające w tym kosmetyku. I tutaj może dam radę Wam pokazać, jak jakoś światło bym odbiła. Tutaj w środku jest taka plastikowa, pod tą folią jest plastikowy taki malutki, taka penseta powiedzmy, do wyciągania tych płatków, żeby było bardziej higienicznie, żeby paluchami nie grzebać, także wyjątkowo ja to doceniam. Wiem, że kolejny plastikowy śmieć, ale akurat tu jeśli chodzi o higienę i okolice okolice oka, to wiecie, że ja mam z garem trochę, więc doceniam. I na koniec mam Wam do pokazania płatki, które nie są w ogóle kosmetykiem, ale są gadżetem. I to są takie płatki silikonowe z Easy Livin'. One nazywają się Easy Eye Pads. I ja to odkryłam oczywiście dzięki Moni z Piggypack. Nie jesteśmy zdziwieni, bo już Wam to pokazywałam na pewno w... chciałam powiedzieć w czerwcu, ale nie wiem, czy to był czerwiec, gdzieś latem. To są takie płatki, może na tych drzwiach będzie lepiej widać, albo tu, proszę bardzo. To są takie płatki zrobione z silikonu. One mają taki kształt, nie aż taki, że mega szerokie z jednej, mega wąskie z drugiej, tylko są takie, o, takie łezki, takie fasolki. Szukamy jakichś porównań, nie? Szukamy, ewidentnie. Widać, że to jest mój dzień, co? I też można je przyklejać albo tą grubszą stroną do środka, albo odwrotnie, tą węższą stroną do środka. I to jest taki bardzo miękki silikon, który po prostu albo smarujemy kremem czy żelem pod oczy, albo jakimś serum, albo rozprowadzamy ten kosmetyk pod okiem. Sorry, musiałam srogo kichnąć. Albo rozprowadzamy ten krem pod okiem, czy tam jakiś żel, czy serum i wtedy na to nakładamy ten produkt i on jest tylko po to, żeby się nasz kosmetyk wchłaniał dłużej i można też przytrzymać ten kosmetyk w lodówce i wtedy nakładamy taki płatek, on też powoduje, że trochę wolniej się to grzeje, więc jeśli są opuchnięcia, to te opuchnięcia szybciej schodzą. Mam nadzieję, że był sens w tym zdaniu, w mojej głowie był. Jeśli chodzi o te płatki, to jedna rzecz mi w nich nieprawdopodobnie przeszkadza i to jest to, że jeżeli się przyklei bardzo wysoko pod rzęsy, to wtedy on jest dosyć sztywny i ciężko jest patrzeć w dół, albo w ogóle nie można tego zrobić, bo on po prostu jakby trzyma tą dolną powiekę, więc przyklejam go troszeczkę niżej. Poza tym nie mam do nich żadnych uwag. Jest to fajna opcja, taka, no chyba bardziej eko po prostu, no bo wielorazowego użytku nie generuje się jakiejś dużej ilości śmieci, ponadto można użyć tego kosmetyku, którego już używacie, czyli robicie sobie dubla, tak normalnie jest kosmetyk pod oczy, a dodatkowo może być płatek pod oczy, więc jakby dwa w jednym z jednego opakowania. Chciałam tutaj Wam nawet zrobić listę jakichś kremów pod oczy, tam mam kilka fajnych, coś tam z Basic Lab się znalazło, coś tam się znalazło z Fridge, jakiś fajny krem mam z Lyni, ale tak potem sobie pomyślałam, że kurczę, w zeszłym roku używałam bardzo mało i nie wiem, te recenzje by były takie bardziej trochę jak pierwsze wrażenia i nie byłam pewna, czy to jest dzisiaj dobry moment, a te kosmetyki miałam przynajmniej po kilka opakowań zużyte, więc byłam pewna, co polecam. Jak Was interesuje o kremach pod oczy jakiś odcinek, taki przegląd tych rzeczy, które używałam w ostatnim roku, to dawać znać w komentarzu, to też Wam nagram taki film. W każdym razie z wielką przyjemnością używam tych płatków. To się później myje po prostu pod bieżącą wodą z mydłem na przykład. Odkłada z powrotem do tego metalowego opakowania. Mi się tu akurat mieści do środka jeszcze krem pod oczy, więc idealnie to się zbiera do kosmetyczki. Bardzo fajna sprawa. Cieszę się, że je odkryłam w tym roku i na pewno będę używać jeszcze przez długi, długi czas. To byłoby na tyle. Jeżeli macie jakieś takie płatki pod oczy, które waszym zdaniem naprawdę robią mega różnice, są warte zakupu, są czymś takim, że polecilibyście to, nie wiem, przyjaciółce, koleżance, to polećcie też innym ziomeczkom z Czarszkolandu na dole w komentarzu. Jestem pewna, że wiele osób doceni, ja pewnie też. Jeśli miałam szminkę na zębach przez cały ten odcinek, no to <laughs> sorry, zapomniałam spojrzeć w lustro, jak tu siadałam, taka sytuacja. Życzę Wam wszystkim wspaniałego popołudnia. Dziękuję bardzo za to mega super przyjęcie takiej serii tam o tym moim stosunku do ciała i o tych wszystkich tam nowych jakichś początkach, nowych zmianach i w ogóle. Mega jestem zadowolona, że zrozumieliście, jaki jest mój pomysł, jaki jest mój przekaz, więc to jest super sprawa. Będą takie odcinki już niebawem. Na dzisiaj już wszystko. Ściskam Was gorąco i do zobaczenia następnym razem. Na razie! A, jeszcze łapki w górę tam, subskrypcje, komentarze, nie? To YouTube każe, to ja proszę. Nara. <laughs>